Hej, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Będziemy przechodzili sobie do horoskopu na październik dwa tysiące dwudziestego roku dla zodiakalnej Panny. Trudno uwierzyć, że na październik, bo za oknem jest taka pogoda, powiedziałabym, wakacyjna, cieplutko, no i miejmy nadzieję, że jak najdłużej się to utrzyma. Słuchajcie, jeżeli będzie jakiś przerywnik w tym filmie, to znaczy może mi zadzwonić po prostu telefon. Muszę mieć drugi telefon włączony, dlatego że moje dziecko dzisiaj po raz pierwszy poszło do przedszkola, no i też ze względu na to, że musi się zaaklimatyzować i też różne takie obostrzenia w związku z kowidem, musi być tak zwany telefon do szybkiego kontaktu. Czyli może tak być, że na przykład ktoś zadzwoni, będę musiała podejść. No na szczęście mam blisko, ale muszę być po prostu cały czas pod telefonem, więc nie przejmujcie się, jeżeli coś tam będzie pikało, bo będą przychodziły pewnie powiadomienia, jakieś mogą przychodzić es em esy i tak dalej, może Wam to trochę przeszkadzać w tle, no ale mm, trzeba sobie jakoś radzić i muszę właśnie być pod telefonem. Także z góry Was przepraszam i uprzedzam, że taka sytuacja może nastąpić. E, powiem Wam, że mm, no, nawet się nie spodziewałam, ale poszło szybko, łatwo, przyjemnie, bez żadnego płaczu. W ogóle moje dziecko nawet się nie obejrzało. <laughs> Od razu poszło z panią bardzo chętnie do dzieci, bo zresztą ona jest taka, że jest bardzo chętna właśnie jeżeli chodzi o zabawę z dziećmi. No a matka została taka sierota na korytarzu. <laughs> I trochę teraz jak przyszłam do domu, to y, trudno się odnaleźć w nowych realiach, bo troszeczkę za cicho jest, wiecie. Na co dzień jednak byłam przyzwyczajona, że było głośniej, ale myślę, że to jest kwestia czasu i też się do wszystkiego da przyzwyczaić. Dobra, koniec ględzenia, koniec prywaty. Panny zodiakalne. Wasz horoskop jest realizowany jako trzeci w kolejności, ponieważ wykazaliście się, komentowaliście pod poprzednim filmem. Wiecie albo nie wiecie, że teraz jest taka zasada, że po prostu tam, gdzie jest najwięcej komentarzy, te znaki robimy w pierwszej kolejności. Więc jeżeli Wam zależy, żeby panny zodiakalne były realizowane w pierwszej kolejności w kolejnych miesiącach, no to oczywiście komentujcie, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie jakiś znak pod filmem, tak żeby faktycznie to mogło nastąpić. Jeżeli film Wam się będzie podobał, będzie przydatny, zostawcie proszę łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, dlatego że wtedy będziecie po prostu na bieżąco z wszystkimi treściami, które gdzieś tam się mogą pojawiać na kanale. To jest oczywiście czytanie ogólne. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, wczoraj powróciłam do tych promocji horoskopowych, bo kilka osób właśnie o to prosiło, więc nie ma problemu, zawsze wychodzę naprzeciw i można sobie zamawiać horoskopy miesięczne w cenie trzydziestu złotych, horoskopy roczne w cenie pięćdziesięciu złotych.
Jak ktoś chciałby na przykład zamówić horoskop roczny dla siebie i dla koleżanki, dla siebie i dla partnera, dla siebie i dla bliskiej osoby, to wtedy dwa horoskopy w pakiecie kosztują osiemdziesiąt złotych, także jeszcze bardziej się to będzie Wam kalkulowało. Zapraszam do kontaktu mailowego takie osoby. Mój mail zawsze się znajduje w opisie pod filmem bądź w przypiętym komentarzu. A teraz zaczynamy. Robimy sobie em, taki rozkład na bazie krzyża celtyckiego, bo akurat postanowiłam, że jakaś odmiana by się przydała. Zodiakalna Panna. Ja sobie tylko szybciutko jeszcze przetasuję karty, przygotuję. Zodiakalna Panna, październik dwa tysiące dwudziestego roku. Cóż tutaj czeka te nasze panienki w październiku? Co tutaj czeka panienki w październiku? Co Was tutaj czeka, kochane panny? Przy okazji również i mnie, bo też jestem panną. Co Was tutaj czeka w październiku? Dobrze, jak Wy się pokazujecie albo jak się pokazuje Wasza sytuacja wyjściowa na październik? No, <laughs> nie mogło być inaczej. No jak się może panna pokazać? No oczywiście, że w ósemce denarów. Praca, praca, jeszcze raz praca. Panna jak zwykle zaangażowana, panna jak zwykle pracowita, sumienna. Panna tutaj będzie albo y, obłożona robotą do, od stóp do głów i po prostu nie wylezie zza tej roboty. Zwłaszcza jak dziecko odda do przedszkola, to już hulaj dusza, <laughs> można pracować przez pół dnia bez wytchnienia. Nie no, oczywiście sobie żartuję, ale słuchajcie, no ósemka denarów na pewno pokazuje kwestie związane z pracą, z taką sumiennością. Dużo też jest tutaj planowania. Może być planowanie wydatków w przyszłym miesiącu, takie nawet rozrysowywanie sobie, co na co ma pójść, ile potrzebuję pieniędzy, ile mogę ewentualnie przekazać na konto oszczędnościowe. Może być opracowywanie jakiejś strategii, strategii działania, zarówno na płaszczyźnie prywatnej, jak i gdzieś tam jakiegoś planu, na przykład sprzedażowego, planu biznesowego, jeżeli macie taką pracę właśnie związaną z planowaniem, z finansami, z ustalaniem strategii. No ale to mogą być, tak jak mówię, strategie w różnych dziedzinach. Możecie obmyślać um, sposób na teściową, <laughs> możecie obmyślać sposób na Alcybiadesa, no co tam chcecie tak naprawdę. To jest też wytężona nauka oczywiście, drogie panny. Niektóre panny mogą wziąć na siebie jakieś nowe, dodatkowe obowiązki. Mamy na przykład pracę, to bierzemy sobie jeszcze pracę dodatkową. Mamy pracę, to bierzemy sobie jakiś kurs bądź studia, no cokolwiek. No od października też się kierunki studiów mogą zaczynać, prawda? Bo to jest taki miesiąc, kiedy studia się zaczynają, uczelnie wyższe zaczynają prosperować, więc faktycznie niektóre panny mogą tutaj się dokształcać. Tu nawet coś takiego jest pokazane, jakby y, taka nauczycielka i uczeń na tym krzesełku. Więc można by było powiedzieć, że faktycznie my się czegoś uczymy albo my kogoś czegoś uczymy. Tutaj to jest taki bardziej może trener jakiś, który czegoś uczy, ma tutaj taką, nie wiem czy to widzicie, taką pałeczkę. Tutaj na sznurku kogoś wodzi, tutaj ma w ręku pałeczkę, ma taki bardzo uczony wyraz twarzy, jakimiś truskawkami tam też obraca, czyli jakaś forma nagrody tutaj, takie pozytywne wzmocnienie, że tak powiem. No i jaka, jakaś forma nauki również tutaj może być. Na pewno pasja, zaangażowanie, dużo, dużo, dużo pracy i panna będzie dużo z siebie dawała w październiku, to na pewno. Dobrze. Co może Wam przeszkadzać? To będzie stało na przeszkodzie. <laughs> Karta świata. No więc słuchajcie, pokusy oczywiście dotyczące świata, no jak najbardziej, no. Świat zewnętrzny będzie się tutaj do Was dobijał, a Wy będziecie jak w tej szklanej kuli, tak? Nie ma mnie, zarobiona jestem, nie mam czasu, może znajomi się odezwą, a może wpadniemy na kawę, a może umówimy się na grilla, bo jeszcze gdzieś tam może październik przyniesie ładną pogodę, a może wyjdziemy do kina, a może w ogóle odwiedź nas i tak dalej, a wyjdź gdzieś z domu, ale nie, panna tutaj będzie siedziała i pracowała. Będzie jakby ten cały świat Wam tutaj przeszkadzał, utrudniał. Możecie mieć takie wrażenie, że wszyscy jakby się zmówili, żeby Wam tylko dezorganizować Waszą pracę. No ale słuchajcie, też nie, nie samą pracą człowiek żyje. No, po, pozwólmy od czasu do czasu temu światu się tutaj dobić do nas. Nie zamykajcie się w tej szklanej kuli, bo jednak jakieś rozrywki też warto byłoby mieć. Może właśnie Was zasypią mailami, zasypią telefonami, może pojawi się kwestia związana z jakąś podróżą, okazją do wyjazdu, do podróżowania, a Wy powiecie nie, bo ja tutaj mam robotę, ja muszę skończyć. Ale wiecie co, myślę, że, bo to się pokazuje jako przeszkoda, ale ja myślę, że Wy to będziecie bardziej traktowali jako przeszkodę, bo będziecie to traktowali jako coś, co Wam utrudnia Waszą egzystencję, Waszą pracę, przeszkadza w codziennych obowiązkach, a może warto by było do tego podejść jako właśnie do szansy, a nie przeszkody, czyli wyjechać faktycznie, odseparować się, odizolować na jakiś czas od tych obowiązków. No, ym, jeszcze świat się nie zawalił, jeżeli ktoś coś tam gdzieś zaniedbał, czegoś nie zrobił, czegoś nie dopilnował, przeniósł sobie na inny termin. Można egzamin przenieść, można ym, obronę pracy przenieść, można tak naprawdę jakoś sobie tak zorganizować czas, żeby mieć go na wszystko. Także faktycznie, no, może to jest tylko taka wasza przeszkoda dla Was. Wy poczytujecie to jako jakiś rodzaj przeszkody, bo chcecie się zająć po prostu swoimi obowiązkami, a to jest coś, co by Was odrywało od obowiązków. Dobrze, Wasze myśli, Wasze stanowisko w tej sprawie i istota w ogóle sprawy. Arcykapłan, no właśnie. Najpierw obowiązki, służba, nie drużba. Ja tutaj muszę zrobić, bo jak ja nie zrobię, to kto zrobi? Arcykapłan to jest taka przede wszystkim moralność, etyka, może być etyka zawodowa. Nie oddam projektu, dopóki go nie dopracuję do samego końca. Ja tu muszę być najlepsza, ja tutaj muszę dążyć do ideału.
Ja tutaj muszę spełnić swoje obowiązki. Dla niektórych to będą też, wiecie co, obowiązki małżeńskie, no bo arcykapłan nam się oczywiście kojarzy z obowiązkami małżeńskimi. Jest to instytucja małżeństwa jako taka pokazana, ale to też może być wasz własny rozwój duchowy, czyli ja tutaj chcę teraz się zaangażować, poświęcić czas sobie, swojemu własnemu rozwojowi, nie żeby mnie tam gdzieś tam świat zewnętrzny odrywał, przeszkadzał w medytacji. No ale <laughs> my jesteśmy częścią tego świata i to też nie na tym polega, że my mamy być zamknięci cały czas gdzieś tam właśnie siedzieć tylko w medytacji. Medytować można zresztą na wiele różnych sposobów. Można właśnie wyjść um, gdzieś na łono natury, pokontemplować, popatrzeć, poobcować, pochodzić boso po trawie. Tysiące, tysiące różnych sposobów. Mnie w tym arcykapłanie pokazuje się takie, wiecie co, ym, nadmierne poczucie obowiązku, że tu jednak trzeba dopilnować, rezygnuję z jakichś rozrywek, z jakichś takich ym, rzeczy może mało istotne mi się wydają, z jakichś e, uciech, że tak powiem, na rzecz takiej obowiązkowości, na rzecz podomykania, dopilnowania spraw. Więc takie byłoby tutaj wasze stanowisko. Przeszłość tej sprawy, co wpływa tutaj na przeszłość, jaka jest przyczyna właśnie. Karta śmierci, wiecie co, to może być to, że wy coś zakończyliście, zakończyliście jakiś projekt, zajęliście się nową rzeczą, mogliście zakończyć jakąś dawną pracę i pójść do nowej pracy i te osoby, które faktycznie będą rozpoczynać jakąś nową pracę, to one bardzo chcą się wykazać, chcą się zaangażować, żeby pokazać, że są osobami przydatnymi, produktywnymi. Więc Wam może faktycznie zależeć na tym, żeby tutaj się wykazać, żeby teraz na przykład nie brać urlopu, tylko pokazać Wasz trud, Wasze zaangażowanie, że Wam tutaj naprawdę na tym zależy. No to też może być taka zmiana, która się dokonała w Was, że Wy na przykład wcześniej może mniej restrykcyjnie do tego podchodziliście, a w jakiś tam sposób dojrzeliście do takiej większej obowiązkowości, uznaliście, że tutaj no, czas właśnie odrzucić gdzieś tam poboczne rozrywki, rzeczy takie nieistotne i skupić się na swoich priorytetach, na przykład na dążeniu do jakiejś niezależności finansowej. Co jest teraz? Czyli no właściwie na początku października jaka będzie sytuacja? Król Buław. No słuchajcie, tutaj jeżeli mówilibyśmy o instytucji małżeństwa, to mogło się zdarzyć tak, że jakaś panna zodiakalna skupiła się właśnie bardzo na pracy, zamknęła się na ten świat zewnętrzny, ponieważ dochodzi tutaj do zdrady. Mamy sytuację jakiejś zdrady, gdzieś tam może mąż na boki chodzi i faktycznie w głowie jest to, no przecież przysięgał, tu powinien być przy mnie, no bo przysięgał i to jest instytucja małżeństwa, przecież to jest świętość, jak on mógł mi to zrobić.
No ale no cóż, no pokazuje się jako król buław, no to nie będziemy oszukiwać, no jest to mężczyzna taki bardziej do romansu, no niestety. Nie w typie arcykapłana, tylko właśnie w typie takiego chłopka romansowego, który gdzieś tam może mu się znudziło i poszedł sobie w siną dal. Może dlatego mamy właśnie to zakończenie, zakończenie pewnej relacji, śmierć pewnej miłości, pewnego uczucia, pogrzebanie właśnie czegoś takiego, jakiejś relacji między ludźmi, też dla niektórych to mogłoby być. Natomiast jeżeli są panny, które są samotne, to do nich może przyjść właśnie mężczyzna namiętny, taki, który będzie chciał właśnie coś z wami tutaj działać, być może wciągnąć was do romansu, a wy mówicie nie, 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 ja mam tutaj dużo pracy, ja zarobiona jestem, a zresztą ja mam swoje zasady, ja tam z byle kim nigdzie nie łażę, tylko ja po prostu tu się skupiam na tym, co jest dla mnie w tym momencie najważniejsze. Tu możecie też mieć pewne takie swoje właśnie odgórne zasady, że to nie wypada tak robić, bo tak się nie zachowuje na przykład człowiek na poziomie, tak się nie zachowuje kulturalna panienka i tak dalej, i tak dalej, ale to są też wasze jakieś być może takie wyuczone schematy postępowania. No nic, no zobaczmy bliską przyszłość dla tej sytuacji, bo coraz ciekawiej się tu zaczyna robić. <laughs> Trójka buław. Ja myślę, że was jednak skusi. Skusi to, co na zewnątrz, to, co w tym świecie. Tutaj mamy, chodzi lisek koło drogi. Wy tutaj na to drzewko się wspięliście, żeby y, nikt do was nie przyszedł, <laughs> nikt wam nie, nie przeszkadzał. Siedzicie wysoko, żeby was nawet nie było widać, y, ale no jednak gdzieś tam jest wodzenie wzrokiem za tym rudym liskiem. On pokazuje też taki spryt, taką przebiegłość, więc prawdopodobnie znajdzie do was jakieś dojścia, znajdzie do was jakiś klucz i w końcu się przebije przez tą szklaną kopułkę, a wy też tam spoglądacie z tego drzewka, niby tutaj jesteście zajęte, ale spoglądacie na tego rudego lisa, jak on tam krąży, krąży, krąży. No i prawdopodobnie też korci, żeby jednak zejść w dół. Czyli panienka tutaj pokazuje taką postawę, nie no, gdzie? Ja mam pracę, ja tutaj mam swoje obowiązki, daj mi chłopie spokój, ale no gdzieś tam jednak mimo wszystko taka pokusa zaczyna, zaczyna tutaj drążyć, krążyć. <laughs> Może być jakiś nowy początek właśnie w trójce buław, ale to też mogą być nowe pasje, które was po prostu skuszą. Macie dużo roboty, no ale powiecie, no dobra, ale ja też mam prawo odpocząć, ja też mam prawo się realizować, ja też mam prawo się cieszyć życiem i jakąś pasją, więc też tak może być. Zobaczmy teraz, jak odpowiecie na wyzwania, które przyniesie październik. Co zrobicie z tym fantem, a? Siódemka kielichów. Zainteresujecie się innymi opcjami. Zauważycie, że inne opcje w życiu istnieją. Istnieje jakaś alternatywa do pracy. Nawet jeżeli ktoś sobie wziął na głowę bardzo wiele pracy, bo związek mu się posypał, bo coś mu się tam nie ułożyło, no i wiadomo, pracoholizm jest często taką takim produktem zastępczym, czymś takim, co nam pozwala właśnie oderwać myśli od tragedii życiowych. No najlepiej sobie czas wypełnić pracą, to wtedy nie myślimy o głupotach, nie zamartwiamy się. Więc wy mogliście na przykład właśnie w ten sposób pójść w pracę, bo coś tam innego się posypało i praca to był taki bezpieczny grunt. Natomiast tutaj widać, że no zainteresujecie się innymi opcjami, być może ludźmi, którzy są w waszym otoczeniu, zaczniecie zauważać, że tego kwiatu jest pół światu, że to nie na tym jednym mężczyźnie czy na tej jednej kobiecie się świat kończy. Jak poszedł był, bądź poszła była, no to trudno, ale dla was to jeszcze nie jest w ogóle koniec żadnych opcji, jeszcze tutaj jest coś do zrobienia więcej, więc ym, zaczynacie otwierać się w ogóle na inne możliwości. Tak samo jeśli chodzi o wasze życie, dostrzegacie inne alternatywne sposoby na spędzanie wolnego czasu. Nie tylko właśnie samą pracą y, będziecie żyć w październiku, pomimo tego, że prawdopodobnie będziecie wchodzić z takim nastawieniem, że tak, ja tutaj się skupię na swoich obowiązkach, ja tutaj dużo narobię, ja tutaj po prostu nie dam się w ogóle od tego oderwać, ale myślę, że jednak dacie się oderwać. Zobaczmy otoczenie. Co do Was napłynie z otoczenia. Koło fortuny. Yy, mogą przyjść dodatkowe pieniądze. Taki, taki uśmiech losu jak gdyby. Pieniądze, no może być jakaś tam wygrana, wiadomo, że nie dla wszystkich, ale może być jakaś drobna wygrana. Może być po prostu no, uśmiech losu na zasadzie super nowa praca, jakaś nagle okazja się pojawia, czy awansik, czy po prostu na jakieś miłe zdarzenia związane z pracą, z pieniędzmi, ale ogólnie mogą to być zdarzenia losowe i mogą do Was przychodzić, powracać ludzie karmiczni, to znaczy Wasze relacje karmiczne, takie, które były niedokończone. Tutaj obrót tego koła pokazuje, że być może w październiku będzie możliwość zakończenia tego pewnego cyklu z daną osobą. Jeśli jeszcze raz powróci, no to będzie właśnie możliwość być może tutaj takiego zamknięcia raz na zawsze. Więc to może faktycznie sprzyjać. Natomiast koło fortuny też może pokazywać, że w waszym otoczeniu ludzie będą tacy zmienni, troszeczkę jak chorągiewki, czyli raz tak, raz tak, mogą łatwo zmieniać zdanie, bo koło fortuny to jest taka jakaś kapryśność, jednego dnia mamy dobry nastrój, drugiego dnia już niekoniecznie, dzisiaj mówimy tak, jutro zmienia się nasze nastawienie, więc to otoczenie może być tutaj bardzo zmienne. Przy, przygotujcie się na to, że ktoś wam coś dzisiaj powie, jutro może to zdanie po prostu zmienić. Więc to może tak być. Wasze obawy i nadzieje w związku z tą całą sytuacją.
No właśnie, mamy kartę diabła, więc tutaj bardziej obawy. No, być może boicie się tego, że nie będziecie w stanie wyrwać się spod czyjejś władzy. Jeżeli właśnie są jeszcze jakieś niedokończone relacje, relacje toksyczne, boicie się właśnie, że być może chcecie się uwolnić spod wpływów tych ludzi, ale jakoś nie możecie i boicie się, że wam się to nie uda, przynajmniej w październiku, że pomimo właśnie usilnych starań, usilnych prób zyskania na przykład jakiejś niezależności finansowej, nie będziecie w stanie się wyzwolić, że te osoby nie odpuszczą, że one dalej będą próbowały gdzieś tam was e, szargać i tak dalej, i tak dalej. To też może być taka obawa na przykład przed stratą pieniędzy, przed długami, przed fatalną sytuacją finansową, przed tym, że sobie nie poradzimy na przykład, więc dlatego być może tutaj wychodziliście z takiego ostrożnego planowania, ustalania strategii, co na co pójdzie, dokładna rozpiska, bo inaczej, jeżeli tego nie będziemy mieć rozplanowanego, no to może nie starczyć, więc są tutaj jakieś obawy albo o bankructwo, finanse, o jakieś właśnie takie relacje toksyczne, że one nie odpuszczą, że dalej ci ludzie będą w waszym otoczeniu. Ale zobaczmy, te, ten diabeł też może mówić, że boicie się, że ulegniecie swoim słabościom, którym na przykład byście nie chcieli ulegać. Zobaczmy, jaki będzie rezultat tutaj tego wszystkiego, wynik. A tu jest dziesiątka denarów, więc nie macie się czego bać. Dziesiątka denarów mówi o stabilnych finansach. Rodzina też się nie zawali przez to, że gdzieś tam sobie zorganizujecie jakieś rozrywki, więc nie musicie się o to martwić. Będzie spokój, będzie zgoda, będzie trwało wszystko to, co wcześniej zostało zbudowane, także nie musicie się martwić, że na przykład jak wy sobie trochę pofolgujecie, to coś stracicie, coś się posypie. Ktoś mógłby się bać o interes, jeżeli macie własne firmy, że ja sobie tutaj wyjadę na wakacje, ja tu nie przypilnuję spraw i nagle wszystko runie. Więc nie musicie się o to bać. To, ten diabeł jest tylko i wyłącznie w waszych obawach, ale one są mocno subiektywne i są, jak się okazuje, bezpodstawne, bo dziesiątka denarów jako rezultat jasno pokazuje, że to, na czym wam zależy, to, co było stałe, zostanie utrzymane, pieniądze będą, na wszystko wystarczy, rodzina będzie stabilna, będzie stabilny grunt do pracy, praca będzie dobra, będzie dawała oparcie i satysfakcję, więc no, czegoż chcieć więcej. Nawet jeśli będą jakieś perturbacje, wyjdziecie z tego obronną ręką, wyjdziecie mocniejsi i stworzycie sobie jakby takie lepsze podstawy waszego dalszego życia. Także tutaj naprawdę wszystko pokazuje się bardzo, bardzo pozytywnie na koniec, więc naprawdę nie ma się co obawiać tego świata. Właśnie radą bym powiedziała tutaj będzie takie wyjście do świata, żeby wyjść, żeby się nie bać, przekraczać te swoje granice, tworzyć dla siebie, kreować dla siebie nowy świat, drogie panny. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę udanego października i oczywiście osoby, które są chętne, zapraszam na horoskopy prywatne. Dziękuję, do zobaczenia, pa pa.